Dziękuję za wasze wsparcie w wiadomościach i komentarzach. Yy, doceniam. Myślę, że niedługo zacznę odpowiadać i na wiadomości, i na komentarze. Dzisiaj jest ten wspaniały dzień, że wychodzę poza osiedle na zakupy. No i pojawiło się światełko w tunelu. Małe, bo małe, ale jednak. Bo od wczoraj poluzowali trochę kwarantannę. Dużo się nie zmienia, szczerze mówiąc. Zaraz wam powiem, co tak naprawdę się zmienia. No i spróbujemy zobaczyć, czy, czy na mieście będzie jakiś efekt tych zmian. Tutaj widzę, pierwszym efektem zmian jest już to, że są kokosy. Wczoraj jeszcze nie było, przez ostatnie dwa czy trzy miesiące nie było, nie wiem, tracę rachubę, ale tutaj już są. O, pięknie. Przyjdę sobie później tutaj skosztować tego wspaniałego drinka. No a tak wygląda dzielnica. Bez zmian za bardzo. O, tutaj się otworzyło nowe miejsce. Zanim wam powiem, jakie zmiany nastąpiły na Filipinach, bo oficjalnie są yy, no, wprowadzone od wczoraj, no to jeszcze powiem tylko szybko, co do, do, do mnie dotarło przez ostatnie w sumie trzy miesiące tutaj tego przymusowego więzienia, że tak to nazwę. To, co sobie najbardziej cenię w życiu, do mnie dotarło, czyli wolność. Jak bardzo ważna jest to wartość w życiu każdego człowieka. Jest to coś, o co powinniśmy walczyć, co nigdy nie powinno być w żaden sposób ograniczane. Większy ruch panuje nawet tutaj na tej ulicy. Jakieś ciężarówki. <coughs> Tak. Nie powinno być ograniczony uśmiech. Yeah! Niebo, chmury, samochody, hej! Pan ręką machnął, co za wspaniały dzień. Czuję, że żyję, koniec depresji, oficjalnie ogłaszam. Uff, dobra, zapędziłem się, ale naprawdę poczułem wolność, właśnie, coś, o czym mówiłem. Największa wartość. Hey, what's up? O, no i się chowają za drzewem. Przed chwilą yo, yo, what's up, a teraz się chowają. Bardzo się stęskniłem za tą taką filipińską spontanicznością i otwartością i ich taką interakcją. Coś, co przez maski jest w tym momencie bardzo przyblokowane. Niewielkie gdzieś tam przyświty tego występują wśród ludzi, którzy na swoich posesjach są, nie mają masek. I te uśmiechy, jakieś interakcje delikatne są, ale no szczerze mówiąc, ten naród z tego słynie, że jest bardzo uśmiechnięty, interaktywny, przyjacielski, a w tym momencie to wszystko zostało no, zagrodzone, no zagrodzone.
Sytuacją. Filipińczycy się bardzo boją wirusa. Z tego co widzę, co, to, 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 to faktycznie boją się. Eee, nie za bardzo miło patrzą w stronę ludzi, którzy chodzą bez masek na zewnątrz. Mało jest takich ludzi. Właśnie teraz widziałem takie dwa wzroki. Eee, no i co? Dobra, co się pozmieniało? <clears throat> Cebu City zostało objęte e, kwarantanną, która już nie jest wzmocniona, tylko nazywa się w tym momencie generalna komunalna kwarantanna. Co to znaczy? Znaczy to to, że cały czas jest zakaz wychodzenia z domów i cały czas tylko jedna osoba z domostwa może wyjść na zewnątrz po zakupy za okazaniem przepustki. Tutaj anegdota taka, że mam koleżankę, która mieszka w domu, w którym mieszka trzynaście osób, duża rodzina. No i z tych trzynastu osób tylko jedna osoba, mama, ma przepustkę i tylko mama wychodzi raz na kilka dni. A tak to trzynaście osób już od prawie trzech miesięcy jest uwięzione w domu. Także tutaj akurat nic się nie zmienia, cały czas nie można wychodzić z domu. Mogą natomiast wychodzić ci, którzy pracują. Eee, no i nie muszą mieć przepustek, wystarczy, że mają legitymację z pracy, więc korporacje duże ruszyły. Salony fryzjerskie i piękności jeszcze zamknięte przez kolejne dwa tygodnie, co jest dla mnie dosyć dziwne, bo ruszają duże korporacje, w których jest... No, pff, ludzie pracują w jednym pomieszczeniu, wiele osób, a małe salony fryzjerskie są cały czas zamknięte i jak ruszą, to ruszą za te dwa tygodnie na trzydzieści procent, czyli nie wiem, jak w salonie była możliwość, żeby dziesięć osób obsłużyć w jednym czasie, to teraz tylko trzy osoby będą. O, tutaj już panie sobie na ulicy wyszły i coś sprzedają. Ciekaw jestem, czy to jest zgodne z prawem. Znaczy nie to, że mi się czepiał, tylko po prostu ciekawość. Czyli tak, no kto może wychodzić? Ci, którzy pracują, kierowcy, pracownicy korporacji, pracownicy galerii handlowych. Galerie handlowe się otworzyły, ale też wprowadzają tutaj new normal, czyli nowa normalność. Takie hasła były słyszane od jakiegoś czasu i wygłaszały je tam partie polityczne, że będzie na Filipinach nowa normalność. I ta nowa normalność pomoże nam wejść W nowy okres walki z pandemią. I ta, i ta no, nowa normalność była promowana w reklamie w telewizji na przykład tak, że dzieci sześcioletnie biegały w maskach, w których uśmiechy były. Nagrywa się, nagrywa się, bo to wa- bardzo ważny przekaz. Namalowane uśmiechy i te dzieci biegały w tych maskach z tymi namalowanymi uśmiechami i to była nowa normalność, że teraz będzie w maskach, social distancing i tak dalej. Nie wiem, czy to jest normalność, ale okej. Wczoraj rozmawiałem z rodzicami i mój tato się skarżył na to, że w Polsce sytuacja jest taka, że politycy nie przestrzegają praw, którzy, które sami wprowadzili. Właśnie mm, zakaz wychodzenia z domu, zgrupowań i tak dalej. <clears throat> I zwykli obywatele dostają mandaty za to samo, za co robią politycy i nie są karani. A na Filipinach wygląda tak, że w przeciągu ostatnich, ostatniego miesiąca lub dwóch w sumie w całym kraju zostało aresztowane kilkadziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy ludzi właśnie za, no nie wiem, złamanie kwarantanny, wyjście na zewnątrz z domu bez przepustki, yy, nie wiem co tam jeszcze, mogły się, zebrało się kilka osób w grupie. Kilkadziesiąt tysięcy aresztowań. I problem polegał na tym, że niektórzy z tych ludzi chcieli się wykupić z aresztu, ale no pozamykane urzędy, nie było możliwości takiej, więc musieli siedzieć dużo dłużej niż normalnie by siedzieli, gdyby urzędy były pootwierane. Także mo- możecie sobie porównać sytuację polską do filipińskiej tutaj tylko na, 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 na podstawie tego porównania. Filipińczycy nie protestują wo, wobec tego, co, co rząd wprowadza. Yy, kolejne porównanie. W Polsce i na świecie protesty. Tutaj nie protestują. Rozmawiałem o tym też z koleżanką i się no, zastanawialiśmy, dlaczego tak się dzieje. Pierwsze, co nam przyszło do głowy, co jest może i dosyć śmieszne, to jest pogoda. Po prostu jest mega gorąco i nikomu się za bardzo nie chce wychodzić protestować, no bo to się wiąże z tym, że trzeba by było w środku dnia w słońcu chodzić, pocić się i się męczyć. To jedna rzecz. A Filipińczycy ogólnie, Azjaci południowo-wschodni są słynni z tego, że są dosyć leniwi. E, a druga rzecz jest taka, że no tutaj jednak ten zamordyzm jest mocno trzymany przez prezydenta obecnego, który, tak jak mówiłem we wcześniejszych odcinkach, przyzwolił wojsku i policji strzelać do ludzi, którzy będą stwarzać zagrożenie dla wojska lub policji. To takie bardzo Niejasne stwierdzenie, no ale jedna ofiara śmiertelna już była, gdzie pan nie chciał założyć maski, bo był pod wpływem alkoholu. No i policja, i tam kłótnia z policjantem. Pan ponoć wyciągnął nóż, nóż, no i policjant go zastrzelił. Tak, także druga sprawa właśnie taka, że myślę, że się boją po prostu wychodzić i protestować. Mają taką tendencję, nie wiem jak to nazwać, nie chciałbym nikogo urazić, ale tendencja do słuchania się rządu i traktowania tego rządu w sumie jako autorytet. I to zaufanie tutaj wśród ludzi jest dosyć duże, myślę dużo większe. Nie ma buntu po prostu. Przyjmują wszystko tak jak, jak rząd zrobi, to tak będzie. Coś tam może sobie co niektórzy pogadają w mieście bardziej, bo ten iloraz inteligencji w mieście jest dużo wyższy niż na prowincji. Na prowincji to już w ogóle jest nieważne. No możecie zobaczyć, czy faktycznie jest większy ruch. Jestem jedyną osobą bez maski póki co cały czas. Zaraz ją założę, bo to się może źle dla mnie skończyć. Ale zobaczcie sobie właśnie, jaki jest ruch. To jest to skrzyżowanie, przy którym zawsze wam pokazywałem, że nie ma ruchu. No to teraz już jest, thank you. Teraz już jest większy ruch. Dziewczyna z latacy. Piękne. Symboliczne. I pieseł jest. Hello. Tak wygląda ruch na tym słynnym skrzyżowaniu. Słynne to ono jest z moich vlogów i słynne dlatego, że przychodzę do sklepu tędy zawsze i je pokazuję. No i faktycznie jest teraz większy ruch, jak widzicie sami. W związku z tym, że żyjemy w czasach, w których system coraz bardziej nam tą wolność próbuje ograniczać, więc trzeba stosować różne haki. Jednym z haków jest na przykład noszenie maski na uchu. Jest to coś w stylu: tak, mam maskę, jestem gotowy, chronię się, aczkolwiek w tym momencie mówię do kamery, wycieram nos, kaszlę, ziewam i cokolwiek, liżę loda, dlatego no musiałem maskę ściągnąć, czyli taki zasłona dymna, że tak powiem. You need help? You need help?
Czucie. Będę pomagał pchać. Chyba że niekoniecznie, ale pani już przed chwilą pokazywała. O, o, o. No zobaczmy. Zobaczmy, poczekajmy. Może moja ręka silna, polska, europejska się przyda. Okej. Okay. Było się bez pchania. Cały czas słyszę, że pan piłuje, piłuje, no niech piłuje. No, no to zobaczymy zaraz, jak wygląda galerie. W galeriach tak, cały czas re- restauracje zamknięte, niektóre miejsca ciut otwarte, można brać e, jedzenie na wynos. E, właśnie, rzecz dla mnie najważniejsza na tą chwilę, cały czas cisza, jeśli chodzi o możliwość podróżowania pomiędzy wyspami. Tak jakbym miał zgadywać, to myślę, że za dwa tygodnie uda mi się wrócić do siebie. Mam nadzieję, że będzie taka możliwość. Na tą chwilę jest tylko podane info, że od ósmego czerwca najprawdopodobniej krajowe loty w jakiejś minimalnej części zostaną wznowione. Tutaj.
Hello.
Checkpoint, hello. Checkpoint tam jeszcze jest i, i, i wojsko. Tak, zaraz tutaj jest też jeszcze jeden. Tak, muszę ubrać maskę, bo nie przejdę. Tam daleko jest checkpoint, ten taki daszek, co tam jest. Tam będę musiał pokazać przepustkę. Nie wiem, jak z nagrywaniem będzie. Wcześniej mi mówili, że nie można nagrywać. Teraz spróbuję normalnie, wejdę z kamerą. Hello?
Sir, good morning.
Good morning. Pass?
Okay. This digital is not allowed.
Okay.
Okay.
Okay, I will turn it.
So turn off your
Okej, właśnie odkryłem patent, jak przejść przez checkpoint z podrobioną przepustką. Pan dużo bardziej skupił się na kamerze i mówieniu tego, że jest niedozwolone nagrywanie i żebym wyłączył, niż na przepustkę, którą tam wyciągałem z portfela i starałem się mu pokazać, ale no, tam nie za bardzo na nią patrzył. Patrzył na mnie i na kamerę i kazał wyłączyć. Także ciekawe, ciekawe. Są patenty, haki. Trzeba się uczyć. Tak, niedługo będą drukować i laminować podrobione przepustki, żeby móc się przedostać na inną dzielnicę, <laughs> kurwa. Ja ogólnie jestem osobą, która stroni od polityki bardzo, ale w związku z tym, że ostatnie Yy, miesiące miałem dużo czasu, to przyjrzałem się sytuacji politycznej trochę na Filipinach, trochę na świecie, w dużej mierze w Ameryce. No i powiem wam, że obserwacje, które poczyniłem, po, po części wprowadziły mnie w ten stan depresyjny, który y, gdzieś tutaj, no myślę, że się rozmywa w tym momencie. Takim gwoździem do trumny było to, jak jakieś kilka tygodni temu przeczytałem w filipińskiej prasie, że to, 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 to nowe normal, o którym wam mówiłem, to będzie wyglądać tak, że chcą wybudować przepotężną ilość laboratoriów na Filipinach w każdym porcie, a w związku z tym, że jest to kraj, na którym jest ponad siedem tysięcy wysp. Jesus, co tu się dzieje? Ponad siedem tysięcy wysp, więc nie wiem, ile tych laboratoriów musieliby wybudować, ale myślę, że bardzo dużo. No i w każdym porcie, gdzie statki przypływają i odpływają na inną wyspę, miało stać laboratorium, na każdym lotnisku miało stać laboratorium i podróżowanie na Filipinach miało wyglądać tak, że przed podróżą pobierają ci krew, sprawdzają, czy masz antyciała, yy, przed, które się, jak, jak masz wirusa, no to z, jakieś antyciała tam organizm tworzy, system immunologiczny. No jeżeli masz, to jest to wskazanie, jeśli te antyciała masz, to jest to wskazanie, że możesz mieć wirusa. No i w związku z tym nie będziesz mógł podróżować. A jeśli nie masz, no to super, możesz przepłynąć, tylko że po przepłynięciu na drugą wyspę musisz przejść czternastodniową kwarantannę. Pani mówi high block. No i ta kwarantanna będzie w specjalnie zorganizowanych do tego typu placówkach, a na koniec tej czternastodniowej kwarantanny będziesz musiał przejść test P C R. Czyli żeby przepłynąć z wyspy na wyspę, dwa testy. Pobieranie krwi, czternastodniowa kwarantanna na specjalnie przygotowanej placówce i na koniec wisienka na torcie, test P C R. Wsadzają ci do nosa coś, nie wiadomo co, nie wiadomo co tam jest. Może nawet ci zaaplikują wirusa do nosa poprzez ten test. No dobra, zobaczmy, jakie zmiany po otworzeniu. Mierzenie temperatury, wycieranie nóg tutaj. Kolejka przed galerią, przed sklepem w sumie spożywczym. Porobione naklejki.
Tak wygląda kolej, żeby wejść. Panowie, którzy tego pilnują. Ten pan w niebiesce, niebieskiej koszuli. Pochmurna pogoda. Oby nie padało. Jakieś formularze w ogóle ten gościu rozdaje w niebieskim. Nie wiem, o co chodzi. Nie każdy to ma. Nowa normalność. Tak w ogóle to postanowiłem posłuchać waszych rad i potraktować właśnie kręcenie filmów jako terapię. Jesus, marzę o fryzjerze, po prostu przegięcie to jest. Także no myślę, że będzie trochę więcej filmów. Przynajmniej ja mam zajęcie. Macie raport bezpośredni z frontu tutaj na Filipinach. Terapia. Dzięki za radę. Tam pani się pytała, czy mam pas, pokazałem. Hello? Tutaj już póki co bez pytań. Zobaczmy. Zamknięte. Dunkin' Donut otwarty, ale słabo to wygląda. No, można by było powiedzieć, że galeria niby jest otwarta, ale zobaczcie, jak ona wygląda. Wszystko jest pozamykane. Przygotowuję się, to jest... Dzisiaj jest wtorek, więc jest drugi dzień tej nowej normalności. No i póki co to nie wygląda zbyt normalnie. No póki co to po prostu się przygotowują do tego. Dobra, tutaj mi pan powie, że nie można nagrywać. Cały czas się czeka jeszcze tutaj. Przypomniało mi się, co powiedziała moja koleżanka, jak rozmawialiśmy o tych protestach na całym świecie w związku z tym, że ludziom nie podoba się to, że odbierana jest im wolność i wprowadzają całkowity zakaz wychodzenia z domu, bo gdzieś tam nawet w Polsce wprowadzali, nie taki, że nie można, ale lepiej siedzieć w domu. No i ogólnie na całym świecie było dosyć dużo protestów z tego powodu i rozmawiałem o tym z koleżanką i ona mówi, no tak, ale to w tych bogatych krajach ludzie protestują. Yy, zawsze to jest tak, że w bogatych krajach.
Jakby jej punkt widzenia jest taki, że jakby bogate kraje mają ułatwione protesty. I, i, i to postrzeganie właśnie tych bogatych krajów jest to, że tam wszystko w ogóle można, tam jest łatwiej, nawet protesty łatwiej jest robić, bo to są bogate kraje. Ciekawa perspektywa, co? Dzisiaj też przeczytałem artykuł, w którym ym, jakiś redaktor zwraca uwagę na niebezpieczeństwo nowego prawa, które chce wprowadzić prezydent Filipin, yy, prawa antyterrorystycznego, i to prawo będzie y, umożliwiało specjalnym służbom aresztowanie osoby podejrzanej o terroryzm bez y, y, nakazu żadnego y, i przetrzymywanie takiej osoby przez czternaście dni bez żadnego nakazu. No i pojawiają się i głosy sprzeciwu, i głosy yy, po prostu zapytania, czy to jest bezpieczne, czy niebezpieczne. I również głosy takie, że prezydent pan D będzie mógł w ten sposób walczyć z opozycją, co tutaj akurat jest stosowane dosyć często. Ta wojna z narkotykami na Filipinach też była tak odbierana przez opozycję i myślę, że wielu wrogów prezydenta w tej wojnie straciło życie. No i teraz tutaj kolejny element, czyli jakiś akt antyterrorystyczny. Trzeba się stąd zawijać chyba niedługo, jak będzie można.